Dziś ósma niedziela zwykła, czytamy fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Taki fragment kilku sentencji, nazywamy je mądrościowymi Pana Jezusa. Pan Jezus używał różnego sposobu mm, przekazywania Ewangelii, nauki. Czasem to były przypowieści, a czasem to były właśnie krótkie, sentencyjne zdania mądrościowe, czy nawet pytania. I od takiego pytania się zaczyna dzisiejsza Ewangelia. Jezus pyta retorycznie, czy może niewidomy prowadzić niewidomego? I oczywiście nasuwa się nam wszystkim słuchaczom odpowiedź, że nie, że to jest projekt, który nie może się udać, ale mi przed oczami, nomen omen, przed oczami stanęło dwóch niewidomych, którzy doszli do celu, którzy się jakoś nawzajem prowadzili w taki sposób, że udało im się dojść. Nawet doszli do Boga, do zobaczenia Boga, ale jest jeden warunek, żeby ten projekt, kiedy niewidomy prowadzi niewidomego, się udał. Kiedy dołącza się do nich sam Jezus, kiedy idzie z nimi ten, który widzi. I jest taki fragment w, również w Ewangelii według świętego Łukasza, tylko nieco dalej, w dwudziestym czwartym rozdziale, kiedy uczniowie idą do Emaus i oczy ich są zamknięte, nie rozpoznają Jezusa, który się do nich dołączył. Ich oczy są zamknięte, można powiedzieć, że niosą na tych oczach czy w sercach jakąś belkę, belkę rozgoryczenia, belkę smutku, belkę rozczarowania. Myśmy się spodziewali, że będzie inaczej. Jakiegoś ciężaru, który ich przytłoczył po tym, jak im się rozsypało kilka dni wcześniej życie. Ten, w którego zainwestowali, ten, któremu uwierzyli, ten, za którym poszli, przez kilka lat za nim szli, zginął. Wszystko się skończyło. Obiecywał, że będzie królestwo, że będzie potęga, że będzie nowe życie. Nie usłyszeli tej jego nauki kilkukrotnie powtarzanej, że po trzech dniach zmartwychwstanę. On mówił im wprost, ich uszy wtedy były zamknięte. Dzisiaj ich oczy są zamknięte w tej Ewangelii, kiedy idą do Emaus. I ślepy prowadzi ślepego, ale poszukują odpowiedzi na pytania. Dołącza się do nich Jezus i pyta, o czym tak rozprawiacie? I oni mówią, ty jesteś chyba jedyny, który nie wie. Jezus mówi, opowiedzcie mi o tym wszystkim, co leży wam na sercu. O tym rozgoryczeniu, o tym przerażeniu. Tam też jest moment, kiedy słyszymy, że kobiety ich przeraziły informacją yy, o pustym grobie. I Jezus mówi, opowiedzcie mi po to, żeby wasze oczy i wasze belki z tych serc spadły. I rzeczywiście oni wylewają serce przed, yy, przed Chrystusem i ta ich droga, ta ich droga otwartości powoli doprowadza ich do celu. To znaczy na końcu tej drogi, kiedy ślepy prowadzi ślepego, ale idzie z nim Jezus, oczy im się otwierają, kiedy zasiadają do stołu razem z Chrystusem.
Inna mądrościowa sentencja Jezusa z dzisiejszej Ewangelii jest taka, w której Jezus mówi: nie ma drzewa dobrego, które by wydało zły owoc, ani drzewa złego, który by dobry owoc wydał. I znowu nie chcę kłócić się z Panem Jezusem, On wie lepiej, ale pomyślałem sobie, że jest jedno drzewo, yy, złe drzewo, z które wydało dobry owoc. Chyba jedyne w historii świata. Złe drzewo, które wydało dobry owoc i to jest właśnie to drzewo. To jest ta belka, która wydała owoc y, żywota, owoc życia, która uniosła ten owoc, uniosła Chrystusa. Chrystus wszedł na drzewo, które nie wydaje żadnego owocu, żeby temu światu owoc przynieść. Ym, oczywiście Panu Jezusowi chodziło o to, żeby nasze życie, nasze serca były dobre, żeby generowały dobro. Ale kiedy tak nie jest, kiedy nasze serce przysłania, czy nawet przygniata jakaś belka, kiedy też żyjemy w takiej pysze i niezrozumieniu wobec innych, szukamy drzazgi w oczach innych, może właśnie spojrzenie na tą belkę, która jest belką zbawienną, która jest belką, belką krzyża, która otwiera nam oczy, nasze ślepe oczy, jest jakoś, jakimś rozwiązaniem tej sytuacji. Jest zobaczeniem, że jest Bóg, który potrafi wyprowadzić dobro, potrafi unieść każdy ciężar, który niesiemy. Może taka podpowiedź z tej dzisiejszej Ewangelii, a raczej z tej Ewangelii yy, nie dzisiejszej, czyli tej Ewangelii, kiedy uczniowie idą do Emaus. Może opowiedz Bogu, który jest jedynym, który nie wie, co się stało. Oczywiście Chrystus wie wszystko, ale prosi, opowiedzcie, opowiedz Bogu, co ci leży na sercu, jaki ciężar niesiesz. Ym, też posłuchaj Jego odpowiedzi, bo On później im długo wyjaśniał Pisma. Może weź do ręki jeszcze raz dzisiejszą Ewangelię, a może tą właśnie z dwudziestego czwartego rozdziału Łukasza, albo jakieś inne słowo. Posłuchaj Boga w Jego słowie, niech On powyjaśnia te trudy naszego życia, ale ostatecznie usiądź z Nim przy stole. Oni Go poznali i otworzyły im się oczy przy łamaniu chleba. Podczas Eucharystii, podczas tego najintymniejszego spotkania. Bóg nas zaprasza dzisiaj może w taką drogę. Ym, nas niewidomych chce otworzyć nasze oczy.
Jeśli chcesz, żeby nasze nagrania były lepiej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.